Dziewiąta zasada, którą praktykuję w Momentum Way, ale też praktykują ją liderzy we wszystkich naszych organizacjach, to jest zasada, którą wprowadziła do biznesu moja siostra Joanna Gdaniec, ponieważ ona któregoś dnia zaraziła mnie sztuką improwizacji. Zaciągnęła mnie, mówiąc wprost, do teatru i pokazała, jak aktorzy, którzy są świetnymi aktorami scenariuszowymi, potrafią wyjść na scenę i bez przygotowania, bez scenariusza, bez wcześniejszych konsultacji z kimkolwiek, zespołowo odegrać taki spektakl, który będzie niezapomniany, który będzie niezwykle inteligentny, a przede wszystkim będzie wykorzystywał ich najsilniejsze strony. I wtedy podjęłyśmy decyzję, że patrząc na to, jak bardzo zmienia się świat, jak futurolodzy mówią, że nie są w stanie już przewidzieć przyszłości, to zastanawiałam się, jaka kompetencja będzie pozwalać nam odnajdywać się w przyszłości, która jest dla nas nieznana. I stwierdziłyśmy z Joanną, że właśnie będzie to improwizacja, ponieważ improwizacja pozwala nam korzystać z tego, co już w sobie mamy, wykorzystywać y, okazje i ryzyka, które się pojawiają, eksperymentować i tworzyć nowe rozwiązania z wcześniejszych umiejętności i z wcześniejszych zdarzeń. I dzisiaj improwizujemy nie tylko na sali szkoleniowej, ale improwizację wprowadziliśmy do pracy z klientem, do pracy zespołowej, do pracy biznesowej. My dzisiaj kochamy impro, chociaż początki były bardzo trudne, ale dzięki temu czujemy się mocne i rzadko która sytuacja nas zaskakuje w biznesie i w życiu.